Koniecznie odbierz tego sekretnego skina wakacyjnego za darmo już dzisiaj o godzinie piętnastej. Powiem Ci krok po kroku, jak to zrobić i musisz o tym wiedzieć, żeby tego nie przegapić. Ale na początek robimy konkurs na tysiąc fałdolców. Chcesz je wygrać? Zobacz tylko obowiązkowo, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, walnij suba na YouTubie, follow na Instagramie, link w opisie SayKamstar i napisz pod tym filmem w komentarzach swój nick z Instagrama i oczywiście wbij na Twitcha SayKamstar, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, mamy nowe informacje na temat pakietu, a właściwie skina małpki, która może trafić do Fortnite'a. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, ostatnio mówiłem wam, że skin małpki może trafić do Fortnite'a, bo jest on od jednego z twórców skinów i faktycznie zestaw tej małpy jest już w Fortnite, co się dowiedzieliśmy i o co chodzi. Na TikToku jest masa teorii, że ten skin takiej małpki wakacyjnej miałby być za darmo dla wszystkich graczy za zrobienie prostych misji i że ma być to niby sekretny skin wakacyjny. No właśnie w tym sezonie działałoby to podobno w ten sposób, że każdy gracz mógłby pod koniec sezonu za zrobienie wszystkich misji albo czegoś innego odebrać go totalnie za darmo, ale czy to prawda? No właśnie nie do końca, ale sam skin faktycznie może się pojawić. Obecnie co mi się udało ustalić, to z tego co wiadomo, twórca tego skina wrzucił zapowiedź na swojego Twittera, gdzie faktycznie ten skin wygląda, jakby był w pełni już zrobiony. Oczywiście skin jest pewnie zrobiony przez tego gracza W E F N, czyli kreatywnym dwa zero i faktycznie skin wygląda mega mocno. Co najważniejsze, z zestawu właśnie tego ziomeczka, czyli tej małpy, mamy również oczywiście plecak banana, który trafił już do gry i który możecie zdobyć za darmo i wczoraj o nim nagrywałem film. Jest to dokładnie ten sam plecak, który znajduje się wraz z tym skinem. Z tego również co wiadomo, również ten skin przedstawia nam to oczywiście emotkę, którą możemy zdobyć za darmo i możliwe, że również, no właśnie ta emotka jest z zestawu tego ziomeczka i co musisz wiedzieć? Z tego co wiem, ten ziomek wrzucił ostatnio zapowiedź tego skina do siebie na Twittera, a dokładniej zapowiedź nowej emotki. Wrzucił właśnie zdjęcie, a właściwie cały filmik, jak ten skin używa właśnie nowej emotki, czyli tego kokosika, pijąc sobie po prostu koktajl. Czy jest to zapowiedź tego skina? Możliwe, że tak, dlatego że również wrzucił tam dwie emotki. Pierwsza jest emotka małpki, czy oczywiście tego co widzimy na zwiastunie, a drugie takie pomarańczowe serduszko. Ja osobiście obstawiam, że może być to zapowiedź tego skina i że finalnie ten skin może wejść do gry i będziemy mogli go zdobyć. Dlatego, że co ważne, jest to skin ziomeczka, który również tworzy Izabel czy inne rzeczy do Fortnite'a i Fortnite od niego bierze mega, ale to mega dużo skinów, które on zaprojektuje i osobiście obstawiam, że ten skin idealnie pasowałby właśnie do motywu tego sezonu, a właściwie do motywu tego eventu wakacyjnego. Dajcie znać w komentarzach, czy chcieli, żebyście, czy chcielibyście, żeby ten skin był za darmo do zdobycia, czy może lepiej do kupienia. I co ważne, uwaga, również iFireMonkey tweetował, że podobno rzeczy związane z tym plecakiem i samym skinem były już wspomniane w Fortnite i nie były to same plecaki, tylko dokładnie rzeczy, które zostały wspomniane w plikach gry. Jest to skin, lotnia, kill-off i resztę innych rzeczy, więc możliwe, że faktycznie otrzymamy cały pakiet. No i wyglądał on by naprawdę dobrze. Pakiet byłby to właśnie cały ten skinek, do tego oczywiście plecak, który już w Fortnite mamy, do tego również kill-off, który byłby taką łapką żółtą, no i oczywiście lotnia, która mogłaby też wyglądać na przykład jakoś bananowo, albo była powiązana no właśnie z tym śmiesznym małpiszonem. Jednak co najważniejsze, pamiętajcie, że jest to tylko koncept stworzony przez gracza i pomimo tak wielu zapowiedzi nie jest pewne, czy on trafi w najbliższym czasie do Fortnite'a, ale imo jest to mega prawdopodobne. Druga kwestia to darmowy skin banana dla każdego gracza, czyli wakacyjny banan. Na TikToku lata mega dużo skinów, gdzie moglibyście podobno zdobyć je za darmo i podobno właśnie ten sekretny banan Wakacyjny będzie darmowym skinem, no właśnie w tym sezonie na zakończenie tego eventu, jakie takie mega mocne wjechanie od strony Fortnite'a, czyli żeby dali nam coś fajnego na zakończenie eventu, aczkolwiek banan jest przedstawiony w kilku różnych wersjach, czyli taki wakacyjny banan w jakichś na przykład czapeczkach, na przykład taki umięsiony jak miauśniak, czy jakichś innych stylach i uwaga, to wszystko są fejki, niestety te skiny są konceptami graczy i nie są one w żaden sposób potwierdzone, że miały trafić one do gry. W tym momencie wakacyjnego banana już mamy, którego możecie kupić z kodem SayKamstar, no właśnie w jednym z zestawów letnich i prawdopodobnie innego banana w tym momencie nie otrzymamy, bo ani pliki gry, ani żaden z leaker, ani nikt w sumie nie mówi, że te rzeczy mają się pojawić, tylko są to po prostu wiralowe filmiki na TikToku, które wybijają się tylko dlatego, że gracze takie skiny by chcieli, ale Epic nawet nie planuje ich dodać, więc nie liczcie, że te skiny obecnie się pojawią, bo jest to po prostu fake. Ale już dzisiaj praktycznie każdy gracz może zdobyć darmowego, sekretnego skina wakacyjnego o godzinie piętnastej wraz z całym zestawem, a właściwie dwoma zestawami i o tym musisz wiedzieć, bo jedyne co musisz zrobić, to wykonać mega proste misje, o których ci zaraz powiem. Oczywiście skin jest powiązany z eventem letnim i całym tym sezonem i jest to totalnie wakacyjny skin i chyba najlepszy sekretny wakacyjny skin, jaki tylko mogliśmy otrzymać. Cały pakiet i cały skin oczywiście jest w całym motywie wakacji. Idealnie wpisuje nam się on w ten właśnie event, więc dlatego on teraz wjeżdża. Dokładne rzeczy, jakie będziesz mógł zdobyć, to jest skin z dodatkowym oczywiście stylem, do tego również kill off, do tego lotnia, no i oczywiście jakieś tam dodatkowe rzeczy, no właśnie jak plecaki, jakieś chyba tam emotki, ikony sztandaru i parę innych rzeczy. Łącznie w nagród będziesz miał aż dwanaście zrobienie właśnie wszystkich questów, no i najważniejszy oczywiście jest skin, a jak możesz go odebrać i do kiedy możesz to robić. Dzisiaj o piętnastej ruszą questy, które będziesz już mógł wykonać, a dokładnie skina będziesz mógł zdobyć do końca tego sezonu. I dzisiaj o piętnastej robimy mega mocnego live'a na YouTube i Twitchu, więc wbijaj, bo będziemy tego skina odbierać i będę to robił z wami. Oczywiście chodzi o miauśniaka mrajskiego, czyli oczywiście wakacyjną wersję miauśniaka, która jest sekretnym skinem tego sezonu, no właśnie w karnecie bojowym i każdy gracz dzisiaj będzie mógł go zdobyć, po prostu robiąc proste questy, które aktywują wam się o godzinie piętnastej. Questy będą bardzo proste, będą to na przykład zadania takie jak zbierz ryby, zrób salto pojazdem, podróżuj między danymi lokacjami, nie dotykając wody, więc jedyne co musisz zrobić, to w sumie wbić na Fortnite'a, pograć sobie chwilę i porobić te quesciki, będę je robił z widzami i następnie otrzymasz wszystkie te rzeczy. Z tego co wiadomo, wszystkie rzeczy da się odebrać już dzisiaj i nie będą one podzielone na etapy, więc w sumie w godzinę pewnie dacie radę wszystko sobie już dzisiaj zdobyć. A jak ktoś nie ma karnetu, no to oczywiście może go szybko kupić z kodem SayKamstar w sklepie i też te questy będzie mógł wykonać. Gorąco polecam, bo ten skin sekretny, darmowy właśnie z karneciku jest chyba najlepszym sekretnym skinem od dawna w Fortnite i osobiście dzisiaj go zgarniam. I non stop pytacie mnie, Kamstar, a czy naprawdę będzie darmowy kill off bagietki i plecak takiego fajnego rogalika totalnie za darmo dla wszystkich graczy? No właśnie w sklepie Fortnite w ciągu kilku najbliższych dni, bo podobno ma być on dostępny na specjalny event we Francji, wtedy każdy gracz podobno za zero fałdolców mógłby zdobyć fajny kill off, no i tego rogalika jako po prostu śmieszny plecak. Z tego co likerzy napisali, faktycznie te rzeczy mogą być darmowe, co oznacza, że moglibyście wejść do sklepu i odebrać albo zdobyć je za pomocą wykonania bardzo prostych misji, aczkolwiek uwaga, niektórzy likerzy napisali, że nie jest to prawda. W tym momencie w plikach gry podobno nie ma powiedziane, czy te rzeczy będą za darmo, czy jednak nie, więc osobiście nie hypowałbym się, bo możliwe, że będzie trzeba je kupić normalnie I nie jest to potwierdzone, że były one za friko na sto procent, po prostu niektórzy leakerzy mówią, że będą za darmo, niektórzy mówią, że jest taka szansa, a niektórzy mówią, że po prostu to nie będzie za darmo i raczej będzie trzeba to kupić, także zdania są podzielone i dopóki Epic Games nie da nam jakichś informacji, no to niestety się nie dowiemy, więc musimy jeszcze parę dni no na to poczekać. I też często pytacie, Kamstar, a czy będą kody na skiny darmowe, wakacyjne, jak było to rok temu? Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, rok temu Fortnite rozdawał topowym youtuberom z zagranicy masę kodów na darmowe skiny. Wtedy nawet po kilkadziesiąt osób z zagranicy otrzymywało dosyć duże ilości kodów, które mogli rozdać na Twitterze czy innych social mediach swoim widzom i wtedy wszystkim widzom moim informowałem, gdzie takie giveawaye są i że są one legit i mogliście korzystać i mega dużo osób dzięki mnie odebrało darmowe skiny. Teraz niestety nie mamy żadnych informacji, żeby Fortnite rozdał na coś skiny zagranicznym youtuberom. Z tego co wiadomo, jeśli taki event się wydarzy, to kilka dni wcześniej będziemy wiedzieli, także subujcie kanał, żeby nie przegapić, bo jak tylko jakiś giveaway się pojawi, to dam wam oczywiście znać. Wtedy takich kodów było po kilkadziesiąt na osobę, a w przypadku popularniejszych osób nawet chyba po kilkaset i praktycznie każdy nowy skin, który trafiał do gry, dostawał no właśnie takie kody dla influencerów, żeby po prostu go wybić. W tym momencie z tego co udało mi się ustalić, podobno mają być dwa nowe skiny obecnie i pierwszy skin będzie dziesiątego lipca podobno, coś w tych rejonach i będziemy mogli go kupić. Oczywiście jest taka dziwna ziomeczka, która jest podobna do Ruby, ale troszkę w innym stylu i czternastego lipca podobno ma być Agent Chaosu w wersji wakacyjnej i też te skiny będziemy mogli kupić i raczej tych kodów na razie nie otrzymamy, no po prostu nikt z tego co wiadomo takich kodów nie otrzymał z zagranicy i takich giveawayów obecnie nie mamy. I pytacie często, czy jakiś skin właśnie będzie poza miauśniakiem jeszcze darmowym skinem gwarantowanym, bo takie informacje latają po TikToku. Z tego co obecnie wiem, nie ma żadnych planów, żeby był kolejny skin. Oczywiście może być na przykład ta małpa czy inny skin jako taka niespodzianka epika, na przykład na zakończenie tego eventu, ale są to tylko teorie, więc nie ma co na razie wierzyć w nie i jeśli się coś pojawi, dam wam znać, ale ja osobiście bym się nie nastawiał, no bo Fortnite aż tak chyba skinów nie rozdaje, ale drogi widzu, pamiętaj, łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar, jeśli pomogłem, wbijaj na dzisiejszego live'a, bo robimy mega dymy z odbieraniem miauśniaka i wbijaj na poprzednie materiały i oczywiście Instagramy, wszystko w opisie i zapiszę do konkursu. Trzymajcie się, cześć!